Panowie ministrowie, panie generale, szanowne panie, panie i panowie, żołnierze Wojska Polskiego reprezentujący siły powietrzne. Przyjeżdżamy dziś do Radomia, żeby przedstawić dobrą wiadomość. Za pięć miesięcy, w ostatni weekend sierpnia, tu właśnie w Radomiu, odbędzie się międzynarodowy pokaz lotniczy Air Show dwa tysiące dwadzieścia trzy. Międzynarodowy pokaz lotniczy pod hasłem Niezwyciężeni w przestworzach. Odwołujemy się do wielkiego sukcesu polskiego pilota sprzed dziewięćdziesięciu lat. Kapitan Stanisław Skarżyński pobił rekord świata, przelatując przez południowy Atlantyk z Senegalu, z Afryki do Brazylii, do Ameryki Południowej. To była wybitna postać. To był pilot, który zasłynął także w walkach w bitwie o Anglię. Potem był pilotem bombowca, który w-, wykonywał wiele misji na terytorium Niemiec. Podczas powrotu z jednej z tych misji zginął, choć uratował załogę, ale poległ. A więc pamiętamy o tym wybitnym człowieku, wybitnym pilocie, ale przede wszystkim staramy się wzmocnić polskie siły powietrzne. W związku z tym zaprezentowane zostaną w zasadzie wszystkie typy statków powietrznych wykorzystywanych w siłach powietrznych Rzeczypospolitej Polskiej. Będą również nasi partnerzy, sojusznicy, a więc zobaczymy także F szesnaście z sił powietrznych Belgii, Danii i Grecji. Będą czeskie Gripeny, będzie fiński F osiemnaście, będą także samoloty transportowe, polskie Herkulesy i Kasy, ale także Spartany z Litwy i ze Słowacji. Myślę, że atrakcją będzie samolot do tankowania w powietrzu z Gwardii Narodowej stanu Illinois. To, to jest ważne, bo w tym roku obchodzimy trzydziestolecie nawiązania współpracy wojskowej między Wojskiem Polskim a Gwardią Narodową stanu Illinois, a więc wielokrotnie będziemy w tym roku mogli gościć zarówno dowódcę Gwardii Narodowej stanu Illinois w Kilka dni temu był w Poznaniu podczas inauguracji garnizonu Poznań U S Army. Generał Neely będzie obecny też w wielu innych przedsięwzięciach organizowanych w Polsce. Ale największą atrakcją, sądzę, że największą atrakcją tych międzynarodowych pokazów pod hasłem Niezwyciężeni w przestworzach będzie inauguracja samolotu F A pięćdziesiąt już w, z biało-czerwoną szachownicą, a więc samolotu, który został wyprodukowany w Korei Południowej, z którym zapoznają się polscy piloci i który jeszcze w tym roku w liczbie dwunastu trafi na wyposażenie polskich sił powietrznych. Organizatorem całego naszego przedsięwzięcia jest Agencja Mienia Wojskowego, a więc będzie to przedsięwzięcie o dużej skali. Zapewniam Państwa, że bilety promocyjne będą skierowane do rodzin. Liczymy na duże zainteresowanie najmłodszych, ale także młodych. Prowadzimy akcję Zostań żołnierzem Rzeczypospolitej. Mamy nadzieję, że również Air Show sprawi, że znajdą się tacy, którzy postanowią przystąpić do Wojska Polskiego. Oprócz tej zasadniczej części pokazów lotniczych, w postaci właśnie pokazów sprzętu lotniczego, będzie także pokaz statyczny, będą reprezentowane wszystkie rodzaje polskich sił zbrojnych, tak żeby nasza oferta dotarła do jak najszerszego grona. Dziś ze mną są piloci. To są ludzie, których można nazwać mianem niezwyciężeni w przestworzach. To są polscy piloci, którzy uczestniczyli, uczestniczą w różnego typu misjach, na przykład w misji Air Policing. W ubiegłym roku przez cztery miesiące polskie F szesnaście strzegły nieba nad Litwą. Ponad sto misji wykonały polskie samoloty, ale także nasi piloci są aktywni, jeżeli chodzi o misje humanitarne, jeżeli chodzi o na przykład transport organów do, trans-, do transplantacji, to akcja Serce. Wykorzystają, wykorzystują nasi piloci właśnie wojskowe statki powietrzne, żeby wesprzeć służbę zdrowia, a więc bardzo szeroka gama misji, które wykonują polscy piloci. Jesteśmy z nich dumni, a ja chciałbym bardzo mocno podkreślić, że polskie siły powietrzne się rozwijają, że, że ten rok będzie rokiem przełomowym, bo od wielu lat Nie mieliśmy do czynienia z wprowadzeniem do polskich sił powietrznych nowych samolotów, a w tym roku właśnie F A pięćdziesiąt trafią na wyposażenie polskich sił powietrznych. W przyszłym roku pierwsze F trzydzieści pięć, a więc polskie siły powietrzne się rozwijają. Ten rozwój służy bezpieczeństwu naszej ojczyzny. Mamy fantastycznych pilotów, zasługują na to, żeby posiadać najnowocześniejszy, najlepszy sprzęt. Mówiłem o samolotach, ale także piloci śmigłowców będą prezentowali śmigłowce. Cała gama śmigłowców, które są na wyposażeniu Wojska Polskiego, ale także będą śmigłowce z państw sojuszniczych. Na przykład będzie śmigłowiec w Bell z Sił Powietrznych Chorwacji. Serdecznie zachęcam wszystkich tych, którzy interesują się lotnictwem, do tego, żeby przyjechali tu do Radomia właśnie w ostatni weekend sierpnia, dwudziestego szóstego i dwudziestego siódmego sierpnia. Zachęcam wszystkich, żeby, żeby wybrali się do Radomia. Proszę Państwa, naprawdę warto.